Cześć, siemanko drodzy widzowie, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na pewno spora część z Was zastanawia się, dlaczego nagrania teraz pojawiają się tak rzadko, ale to dlatego, że w moim życiu prywatnym naprawdę ostatnio wiele się dzieje. Ale co będzie dzisiaj? Słuchajcie, dostałem od mojego patrona Marcina, którego tutaj naprawdę serdecznie pozdrawiam, największą paczkę niespodziankę w historii tego kanału. Dzisiaj niestety z racji drobnego braku czasu urywka co nowego na hodowli wyjątkowo nie będzie. A więc nie przedłużam i zajrzyjmy do paczki. Muzyka! Tak tylko na szybko może zdradzę, to są pająki, które wymagają przeprowadzki. Oprócz tego kilka wyliniało i to w skrócie tyle, jeśli chodzi o to, co nowego na hodowli. A to jest właśnie wielka paczka niespodzianka. Zobaczcie, dosłownie brakuje mi na nią miejsca na biurku, żeby ją postawić. Waga tej paczki to około 6 kg, a co jest w środku? Zaraz się dowiemy. Otwieramy pakę, bo naprawdę umieram z ciekawości, co się tam znajduje. O! O, sporo tego. Jako pierwsza tutaj rzuca się w oczy taka wielka torba podłoża. Bardzo dziękuję, Marcin, że o mnie pomyślałeś. Oj, tutaj troszkę nadpęknęło, a więc delikatnie odłożę to sobie na bok. Dobra, wiecie co? Może zdejmę tą paczkę z biurka, bo obawiam się, że moje biurko tego wszystkiego nie pomieści. Jako drugą znalazłem taką fajną sztuczną roślinkę. Zdecydowanie przyda mi się do wystroju. Dziękuję bardzo, Marcin. No naprawdę przemyślałeś sprawę, widać. Kolejna, trzecia rzecz, jaką znalazłem w tej wielkiej paczce, to uwaga, braplast, który jest pełen wystroju. Braplast na pewno przyda się na któregoś z moich pająków. A tutaj, no zobaczcie sami. Może ja sobie to powykładam wszystko na biurko. To nawet w zasadzie nie wiem, czym to jest. Jeśli ktoś wie, to podpowiedzcie w komentarzach, bo naprawdę nigdy się nie spotkałem. Nawet nie będę mówił, co mi to <laughs> przypomina. O proszę, kolejny świetny prezent, jak widać od Bioter. No i również podłoże. Dalej, jak widać, mamy świetną taką tubę. Oj, zdecydowanie przyda mi się jak nie wiem. Jeszcze jedna, identyczna tuba. Naprawdę super, Marcin, jestem mega wdzięczny, bo ostatnio chciałem zakupić naprawdę właśnie takie tuby. Kolejny jest kokos.
I jeśli chodzi o zawartość tego braplastu, to tutaj mamy ostatni woreczek, mamy tutaj porosty. Niestety panu Braplastowi trochę się ucierpiało w podróży, ale to nic, naprawi się. Widzicie sami, tych rzeczy jest już naprawdę dużo, a końca nie widać, także Marcin, naprawdę jestem Ci bardzo wdzięczny. Tutaj mam już kolejną saszetkę, zobaczcie, porosty białe. Słuchajcie, jest tego naprawdę ogrom, a mój patron Marcin naprawdę przemyślał chyba wszystko, bo to jest naprawdę największa paka niespodzianka w historii tego kanału. I patrzcie, tu już mam kolejną, taką wielką torbę mchu w płatach. Dobra, teraz czas zobaczyć, co kryje się tutaj. Ja domyślam się, że są to jakieś pojemniki hodowlane. Tak już widzę przez folię. Tak jest. To są pojemniki hodowlane. Widzicie, naprawdę Marcin potrafi przemyśleć, co wysłać w paczce. I tutaj po prostu Marcin, dla Ciebie szóstka z plusem. A więc mamy tutaj trzy pojemniczki hodowlane, plus oczywiście wieczka do nich. To zdecydowanie jest największa paczka niespodzianka, jaką w historii tego kanału dostałem. Trzeba to przyznać w 100%. Ale jeśli chodzi o wystrój, to wygląda na to, że wypakowałem całość i wygląda to tak. A więc co dostałem? Mech w płatach, dwie tuby, oprócz tego torf, sztuczną roślinkę, dwie torby porostów, które tutaj widać oparte o braplast. Właśnie do tego jeszcze pojemniki hodowlane. No i teraz czas odpakować resztę. Mówiąc resztę, mam tutaj na myśli te cztery tajemnicze pakunki, które mi <gasps> zostały naprawdę. Dostałem terraria? Słuchajcie, bo aż nie dowierzam. Zacznę od tej paczki, bo wydaje mi się, że tutaj jest jedno lub dwa terraria. Nie wierzę. <gasps> Tak, tak, tak. To jest terrarium. Albo i dwa. To będą chyba dwie kostki. Otwieramy. Tak, dostałem dwie kostki. Naprawdę fantastycznie. Swoją drogą jeszcze nikt nigdy w życiu nie przysłał mi terrarium w prezencie, także naprawdę jestem tutaj mega mile zaskoczony. Dziękuję. Okej, zobaczmy, co kryje kolejny tajemniczy zwitek, ale muszę się przyznać, że pierwszy raz, kiedy otwieram paczkę, zaczyna brakować mi miejsca na biurku. Teraz zobaczymy, co tutaj się kryje.
Co tu jest? Również pojemniczki hodowlane. Wow, naprawdę świetnie. Tego się nie spodziewałem. No zobaczcie, jest tego sporo. Uhu, zobaczcie, ile tego jest. No, powiem Ci, Marcin, panie patronie, potrafi pan zaskoczyć. No dobra, mamy kolejny zwitek, ale widzicie, końca nie widać, a jest coraz ciekawiej. Zobaczmy, co kryje się tutaj, ale dostrzegam już folię aluminiową. Ok, odwijamy. Mamy styroboksik, a więc naprawdę jest coraz ciekawiej. Tutaj czuję, że będzie... Oj, jest podpisane naprawdę ciekawie. Zobaczmy, jak wygląda zawartość. No dobra, zajrzyjmy do środka. Jeśli tutaj jest pająk, który jest zgodny z tym opisem, no to będzie to nowość na mojej hodowli, ale zobaczmy. O! Słuchajcie, jest naprawdę świetnie. Słuchajcie, w tym styroboksie faktycznie jest pająk, który odpowiada opisowi, czyli Megapobema robustum. W naturze ten pająk występuje w północnej Kolumbii oraz Brazylii, z tego co się orientuję, i ma przepiękną rudą barwę. Zobaczcie. Oto i on. Warto wiedzieć, że nie jest to agresywny gatunek pająka, ani zagrażający jakoś specjalnie człowiekowi, a więc mogę sobie pozwolić. I sprawdzimy sobie tylko, czy żyje. Ale już widzimy, że ptasznik jest cały i zdrowy. I to będzie ostatni zwitek, a więc udało mi się dotrwać do końca tej paczki niespodzianki, a każdy kolejny zwitek jest naprawdę tutaj coraz ciekawszy. Dobra, mamy tutaj ostatni zwitek z tej paczki, dotrwałem do jej końca i póki co mogę powiedzieć jedno, że Marcin naprawdę jest facetem, który potrafi zaskakiwać, bo każdy kolejny pakunek kryje w sobie coś ciekawszego niż poprzedni. Okay, tu również mamy folię ameliniową. I o panie! I tu mamy również styroboksa. No słuchajcie, skoro do tej pory były tutaj takie rzeczy, to ja nie wiem, co mam myśleć na temat zawartości tego styroboksa, bo pewnie za chwilę wybuchnę jak dziecko z radości. Ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wszystkie zwierzęta doszły całe i zdrowe, bo przypuszczam, że są tu jakieś zwierzęta.
Otwieramy. Kolejna warstwa folii. A łopanie! Łopanie! Zobaczcie tylko na to. Czy wy to widzicie? Po prostu, słuchajcie, w to nie wierzę. Zobaczcie tylko, co tutaj jest. Ta kliszówka szczególnie uderza w moje serce, jak co niektórzy wiedzą, dlatego że mam tutaj Pterinopelme sazimai, czyli ptasznika, którego kupiłem jako pierwszego w życiu.
Zobaczmy, czy z pająkiem wszystko jest ok. Pająk żyje.
Łopanie, łopanie, czy wy to widzicie? Zobaczcie, co ja tutaj mam. Poe Metallica. Marcin, jesteś naprawdę niesamowitym gościem. Słuchajcie, dostałem pająka, który jest w top 10 najrzadszych zwierząt na globie.
Co prawda mam już u siebie na hodowli dwie Poe Metallica, które są już podrostkami, ale takim prezentem nie da się nie ucieszyć. Jesteś tutaj?
Tutaj mamy Poe Metallica, doszła cała i zdrowa. Jest naprawdę super. Powiem Wam, że cieszę się w tej chwili jak małe dziecko, kiedy odpakowuję tą paczkę. Tutaj mamy... O, myśliwy z Trinidadu.
Psalmopoeus cambridae. Dobra, zobaczmy, czy jest cały i zdrowy, ale powiem Wam, że tego pająka akurat dość dawno nie miałem na swojej hodowli, chociaż zdarzyło mi się przejściowo. Zobaczmy, czy jest żywy, bo to jest najważniejsze.
Ale wygląda na to, że żyje i że jest cały i zdrów. Idziemy dalej z wyjmowaniem kliszówek. Tutaj mamy Neoholotele inicei. Super, będę mieć do swojej grupówki.
Czy ptasznik żyje? Wow, patrzcie, jaki jest już duży. I to będzie samiczka. Zobaczcie tylko. No śliczna jesteś. Ale dobra, na razie hop do kliszówy.
Czuję się naprawdę cudownie, kiedy odpakowuję tą paczkę, bo czuję się, jak gdybym wygrał jakiś naprawdę wypasiony konkurs. Ale póki co jest naprawdę super, bo w tej paczce dostałem co najmniej 3 nowe gatunki, których jeszcze nie miałem u siebie na hodowli.
Jak dobrze widzicie, Grammostola pulchra również ma się świetnie, przyszła cała i zdrowa.
Ostatnia kliszówka z pająkiem z tego styroboksu, który również jest nowością na mojej hodowli. A mamy tutaj Avicularia sp Peru Purple. No tutaj mamy również nowość, dlatego że tego gatunku jeszcze nigdy nie miałem u siebie na hodowli. Po prostu jakoś się nie złożyło i tyle. Dobra, ale bardzo chętnie spróbuję go pohodować. Również żyje. Patrzcie tylko. To właśnie była zawartość paczki niespodzianki, którą przysłał mi Marcin. Czyli tak, podsumujmy sobie. Mamy tutaj torf, mech, dwie kostki, masę pojemników hodowlanych, jakąś mieszankę do podłoża. Oprócz tego porosty, braplast, kokos, 7 ptaszników, które również są na pewno warte masę. Tutaj Marcin, bardzo Ci dziękuję. Oraz dwie takie tuby i sztuczną roślinkę do wystroju.
Słuchajcie, ta paczka niespodzianka była ogromna. Naprawdę Marcin po raz kolejny w znacznym stopniu przyczynił się do rozwoju tutaj mojej hodowli, tego czym się zajmuję, za co jestem naprawdę wdzięczny. Wartości tej paczki nawet nie chcę przeliczać, dlatego że przypuszczam, że mogłoby zrobić mi się głupio, przyjmując tak wartościowy prezent, ale nie będę przedłużał. To tyle na dzisiaj. Marcin, dziękuję Ci serdecznie, bo w pełni zasługujesz na miano patrona mojego kanału. Otwieranie tej paczki było dla mnie naprawdę mega frajdą. Czułem się jak dziecko, które wygrało jakiś naprawdę wielki konkurs. Oczywiście, jeśli to wideo Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, suba na moim kanale, żeby nie ominęły Was żadne nowości. Oprócz tego zapraszam też do swoich social mediów. Wiadomo, do tego wszystkiego linki macie tutaj poniżej w opisie do tego filmu, czyli na Face'a, Instagrama oraz Ptaszniki Dino Spiders na Facebooku. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w przyszłym tygodniu na odcinku z aranżacją domków dla nowych zwierzaków. Cześć!